Temat nieodwołanych wizyt to problem, a raczej zjawisko społeczne, które narasta od szeregu lat i komplikuje niezwykle funkcjonowanie opieki zdrowotnej w Polsce. Dotyczy nie tylko podmiotów prywatnych, ale też i całej publicznej służby zdrowia. W naszym przypadku, w przypadku Centrów Medycznych POLMED, tylko od stycznia do września tego roku zanotowaliśmy ponad 35 tysięcy nieodwołanych przez pacjentów wizyt. To tak obrazowo mówiąc, można to sobie wyobrazić w ten sposób, że wszystkie centra medyczne POLMED mogłyby nie pracować przez jeden miesiąc w roku, a lekarze nie przyjmowaliby pacjentów. To stanowi ogromne wyzwanie, ale też i ogromny koszt funkcjonowania systemu opieki zdrowotnej w Polsce i to się przekłada na funkcjonowanie nas wszystkich. Polska Służba Zdrowia boryka się generalnie z dwoma dużymi problemami. Pierwszy problem to są kolejki oczekujących, czyli oczekiwanie pacjenta, wydłużanie się terminów przyjęć pacjentów. A drugi potężny problem to jest dostępność kadry medycznej. W przypadku nieodwoływania tych wizyt no, mamy problem z tym, że pacjent coraz dłużej czeka na wizytę lekarską, blokując de facto dostęp do wizyty dla pacjenta, który tej wizyty naprawdę potrzebuje, a z drugiej strony marnujemy czas pracy lekarzy i ich dostępność dla pacjentów. Edukacja jest, wydaje się, na tą chwilę najważniejszą rzeczą, którą powinniśmy wspólnie jako firmy medyczne, publiczne i prywatne stosować wobec pacjentów. Wydaje się, że większość pacjentów nie zdaje sobie w ogóle sprawy z wagi tego, w jaki sposób nieodwoływanie wizyt wpływa na sposób funkcjonowania opieki medycznej i jakie to jest zagrożenie dla pacjentów obsługiwanych w przychodniach. Więc ta edukacja na pewno jest bardzo istotna. Niestety dla części pacjentów, zwłaszcza takich, którzy notorycznie te wizyty nie odwołują, no, przydałaby się na pewno jakaś dolegliwość prawna, aby spróbować wyegzekwować to jak gdyby w takim realnym życiu.